Witam Was wszystkich, dziś spotkam się nietypowo, ponieważ mam pewne ogłoszenie. Otóż organizuję konkurs na swoim kanale, no jest to konkurs po raz pierwszy, dlatego zdecydowałem się wrzucić dedykowany filmik. Tak samo prawdopodobnie będzie z wynikami, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. No więc tak, dostaliśmy kod na dodatek do Battlefielda 3 na Xboxa 360. Jest to oczywiście Back to Karkand. Jest to kod prosto od dewelopera, od DICE, dokładnie od Daniela Matrosa. Zuza wam załatwiła kod, chcemy go rozdać. No i żeby go otrzymać, trzeba po kolei zasubskrybować ten kanał oraz wysłać prywatną wiadomość na to konto z odpowiedzią na pytanie. A pytanie będzie dotyczyć Battlefielda 2, bo to właśnie, no, jakby nie było, w dużej mierze dla fanów tej części jest dodatek. Pytanie brzmi następująco. Wymień wszystkie strony konfliktu z Battlefielda 2 oraz dodatków. Tak jak powiedziałem, wiadomości spodziewamy się na naszej skrzynce odbiorczej, na YouTubie. Docelowo konkurs będzie trwał do końca przyszłego tygodnia. Zobaczymy oczywiście, ile osób się zgłosi. Planujemy sprawdzić właśnie subskrypcję oraz wylosować zwycięzcę. Tak więc życzę powodzenia, no i zapraszam oczywiście do wzięcia udziału. Dzięki wielkie, na razie.